Dzień dobry, witam Was, kochani, serdecznie w imieniu własnym, w imieniu Danusi, jak co dzień rano. Nic się nie zmienia, życie kołem się toczy. Jedna z dziewczyn już zawieziona, czyli Kinga. Ja sobie stanąłem w swoim ulubionym miejscu, gdzie można spokojnie na postać chwileczkę, ponagrywać sobie. Bardzo fajne miejsce. Zatrzymywać się tu niestety nie wolno, bo jak się tutaj wjeżdża, to jest zakaz zatrzymywania się, ale jak ktoś stoi, tu z takim panem rozmawiałem kiedyś, jak jesteś przy samochodzie, mówi na chwilę, to, to się nic nie dzieje. Gorzej jakbyś zaparkował i poszedł na miasto. No to wtedy ktoś może nawet mm, zadzwonić na straż miejską i przyjedzie i założy blokadę. Ale mnie to nie grozi, nie grozi, bo stoję przy samochodzie, w każdej chwili mogę odjechać. Samochodzik, o, jest tutaj. Kochani, dobrego, fajnego dnia Wam życzę, żeby Was nic nie gryzło, żadne smutki, żadne zmartwienia, a jeśli się nawet pojawią, to żebyście sobie je rozwiązali w swój tam jakiś wypracowany sposób i tak, jak Wy sobie tego życzycie. My, na, my będziemy mieli dzisiaj, no może nie smutny dzień, bo, bo nie mamy takiego powodu jakiegoś do smutku, raczej, raczej buzie zadowolone od rana, tylko będziemy mieli dzisiaj dużo, bardzo dużo pracy, będziemy no nieźle zmęczeni. I praca przy domu, bo się tego nazbierało, i w ogrodzie, i w pracy będzie tak. Będziemy mieli co robić. Jeszcze po południu też będziemy mieli co robić, także dziś będzie, czeka nas po prostu y, ciężki dzień, ale wiecie skąd czerpię siłę? Z tej pogody, z tych ptaków, co tak śpiewają i z tego chłodnego, fajnego poranka. No to, chociaż chłodny to bym nie nazwał, bo ja w samym sweterku, bo mnie to zawsze, wiecie, ciepło, nie? Ja jestem gorącej krwi chłopak, to niektórzy ludzie, widzę, jeszcze chodzą w jakichś tam kamizelkach. Ja już nie, bo mnie by było za gorąco. Także dzisiaj taki dzionek. Wam oczywiście jak najlepszego dzionka. Dziękujemy za fajne komentarze. Fajnie, że odpowiedzieliście w sprawie tej trawy. Czy kosić, czy nie kosić. No bo teorie są różne. Jedni mówią, żeby nie kosić, że się ekosystem yy, niszczy i tam jest pełno życia. No faktycznie jest pełno życia. Tak wam mówiłem, aż się trawa ruszała, ta skoszona. Inni mówią, żeby kosić, inni mówią, żeby nie kosić, jak, jak jest gorąco, żeby za krótko nie kosić. Także byłem ciekaw, co wy o tym sądzicie. A teraz zmykam do domu, bo jeszcze nie jadłem śniadanka. Chciałem się tylko z wami przywitać, pokazać, że jest taki, takie piękne niebo, piękny poranek, ale niestety perspektywy niezbyt piękne, bo dużo pracy. No ale cóż, człowiek się nie urodził, nie jesteśmy dziećmi szejka naftowego, ani króla, więc musimy zasuwać na kawałek chleba, jak wszyscy z was tutaj, co nas oglądamy. Oglądacie nas. Kochani, dobrego, fajnego dnia. Zmykam. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć kochani, witam Was bardzo popołudniową porą, ale dzień był bardzo taki dzisiaj zakręcony i dużo było różnej mm, pracy. Trochę nam pogoda plany pokrzyżowała, bo kosiliśmy trawę i słuchajcie, w połowie musieliśmy przerwać, bo nadchodziła burza, grzmiało, zaczęło trochę kropić, no to uciekliśmy. Ale nie, nie padało jakoś tak strasznie mocno u nas, nie było jakiejś takiej wielgachnej ulewy i zobaczymy, jak ta trawa, w jakiej jest kondycji. Jeżeli nie jest mocno, wiecie, zlana, mocno mokra, to jeszcze pójdziemy dzisiaj dokończyć, bo później to nie wiem, kiedy pójdziemy, a tak fatalnie trochę to wygląda, wiecie, połowa trawy skoszona, a, a, a druga połowa jest po prostu, no taka nie, nieskoszona. A i to, żeby to było przy domu, ale to nie jest przy domu, tylko tam, gdzie, gdzie pracujemy, no to tak wiecie, średnio to wygląda. No i tak dzionek nam dzisiaj szybciutko zleciał, bardzo, bardzo szybko. Jak wiecie, dużo zajęć, to i ten czas szybciej, szybciej leci. Tomek za chwilkę podjedzie do sklepu, bo nam się akurat olej skończył, a chcę dziewczynom usmażyć frytki takie, wiecie, zakręcone. Kupuję je czasami w Netto, one są już z przyprawami i bardzo fajne. Jak się je tam chwilkę podsmaży, to wtedy, to wtedy bardzo smaczne, chrupiące. Witamy Pana serdecznie.
Witamy pa- Państwa serdecznie. Listonoszka jest.
Przy, pojedziesz, pojedziesz i przyjedziesz.
Dokumenty są.
No, także Tomek zaraz y, wyskoczy i zaraz wróci.
Tak.
A tak jak mówię, z tą trawą zobaczymy, nie? Sprawdzisz, czy jest mocno ym, smoknięta.
Sprawdzę, sprawdzę, bo wiecie, my tak nie lubimy, obydwoje jak coś robimy, to robimy do końca.
No.
I nas to denerwuje po prostu i na, naskakaliśmy się, narobiliśmy się, bo to kawałek było tego wszystkiego. No i zostało, nie wiem, połowa.
No, połowa taka, ale taka połowa y, lżejsza, bo ta, ta, ta połowa, gdzie trawa była wyższa i taka bardziej y, większy skos, to jest już ścięta, a tutaj została nam taka, można powiedzieć, lepsza połowa.
No. Tak, najgorsza, no, no. Bo my tak właściwie kosimy pod górkę.
No, <laughs> zgadza się.
No mamy, mamy pod górkę, bo tak kosimy.
No, no niestety.
No, no ale, ale no co zrobić, no trzeba walczyć, trzeba zacisnąć zęby i jedziemy dalej, no.
Ciężko. Trzeba walczyć <laughs> z tym. Tak.
Trochę nas mm, słoneczko przygrzało, nie?
Ty w ogóle już masz ym, głowę opaloną.
Ja jestem już Włoch.
<laughs> Och, Hiszpan.
Hiszpan. Taki. No a teraz szybko na zakupy, no i sprawdzimy trawkę i byśmy docięli znowu. No tak głupio, no, no dlatego nam brakuje, kochani, czasu.
Docięli, no.
Dzisiaj to już tak naprawdę nam brakuje czasu.
No bo jutro, słuchajcie, czeka nas wyjazd do Bydgoszczy, dlatego to odpada już.
Dokładnie.
W piątek mam, mamy dentystę.
To ja lecę.
Dobra, w piątek dentysta. Chcesz mój telefon wziąć, czy ci dać twój? To może dam ci twój. Co?
A dobra, no.
No, to za chwilkę się do Was odezwiemy.
I już wróciłem.
Już wróciłem i dalej zaraz do pracy. Słuchajcie, dzisiaj to taki vlogasek będzie naprawdę króciutki.
Tak. Króciutki, kochani. Nie mamy po prostu, tak mamy dzisiaj, że...
No, zakręcony dzień bardzo.
Ojejku, że... bardzo, bardzo zakręcone.
I, i w ogóle późno <laughs> vlog dzisiaj, także wybaczcie nam.
A jak teraz nagrywamy, jest osiemnasta pięćdziesiąt jeden.
Ale Tomek jak pojechał po olej, słuchajcie, to przywiózł mi też truskawki. Bo ja jestem truskawkowa i uwielbiam.
A. Ale olej też jest.
Akurat były <laughs> olej z truskawkami.
Hmm.
Akurat były w Dino i faktycznie smaczne te truskawki.
Hmm.
Ale drogie w Dino, bo chyba dwadzieścia cztery złote.
Yy, dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt coś.
No, a tak w warzywniaku szesnaście już płaciliśmy, no to wiecie, różnica nawet spora, nie?
No. No. No, ale one były dobre.
Prawie, prawie dziesięć, no dziewięć złotych, także spora różnica.
Ale one tak fajnie, naturalnie pachną.
Tak, i y, słodkie w smaku.
Takie, wiecie, no, z krzaczka takiego zerwanego, takie fajne są.
Mhm.
No. Także, kochani, dzisiaj przepraszamy, że tak, że tak niespójnie może, może krótko, ale mamy tak napięty dzień, że nas trzyma tylko to, my byśmy może i nawet nie nagrywali, tylko po prostu wiemy, że jest kilka osób, które po prostu czeka.
Mhm. No. Tak.
Czeka na ten vlog, bo tak jak piszecie w komentarzach, nieważne o której, ważne, żeby był.
Tak, i nawet sobie między sobą mówimy, yy, nieważne, że będzie krótki, ale chociaż taki króciutki musimy nagrać, bo, bo chcemy po prostu, bo wiemy, że, że są osoby, które lubią, czekają i, i są po prostu z nami.
No. Tak, tak, bo wiemy, że... No, a jutro tak, jak Danusia wam wcześniej mówiła, no to jutro trasa.
Jutro jedziemy do Bydgoszczy, załatwimy sprawy, wracamy.
No.
No, czeka nas taka, wiecie, trochę męcząca ta podróż, bo to jednak do, do jednego szpitala, potem do drugiego, potem powrót.
No, jest kawałek. Będziemy w ogóle po Bydgoszczy jeździć, no. Także my już będziemy mieli zaliczone w tak krótkim czasie sporo, nie? No bo tak, Lipna, no to nie te, ten, ale...
Mhm. No, ale Bydgoszcz taka będzie, no wiadomo, Płock, Włocławek nie.
No. No.
Hmm.
Takie rzeczy będą zaliczone i z tego się cieszymy i jutro tylko szerokiej drogi sobie życzmy i fajnej pogody to przyciśniemy troszeczkę.
<laughs> No, dokładnie. A jutro jaka ma być w ogóle pogoda? Chyba troszeczkę chłodniej niż dzisiaj, ale chyba ma nie być u nas takich...
Ale teraz po tym deszczu się ochłodziło.
Yy... Czułam, bo jak wrzuciłeś, to byłeś taki chłodny.
No.
<laughs> No.
Chłodne.
Chłodny, chłodny.
<gasps> Widzicie, a wydało się, a mówili o nim. No, dobra.
<laughs> No.
<laughs> Chłodny byłem, no bo tak jest, ochłodzenie jest. Jak, często o tym wspominam.
Bo było duszno, duszno było do południa. Tak jak y, kosiliśmy trawę, to było duchota.
Za trzydzieści lat temu, co pamiętam, jaka pogoda.
<clears throat> A potem
W maju? To mnie zlał deszcz i w krótkich spodenkach i parowało, cieplutko było, aż pachniało.
ciepły. Mhm.
A teraz popada deszcz, trzeba polar ubierać, bo zimno jest.
No, jak poszliśmy na chwilę do ogródka z tatą, to też założyłam kurtkę, <laughs> bo było już chłodno.
No. Tak, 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 tak. No i dzisiaj, no właśnie, jeszcze robota taka krótka, bo krótka, ale była jeszcze w ogródku i...
Mhm.
No i jeszcze musimy lecieć do pracy, także kochani, tak to dzisiaj wygląda.
Zgadza się.
Zwariowany dzionek. Życzymy wam oczywiście dobrego odpoczynku po całym dniu, bo to wam zawsze piszę w komentarzach.
Mhm.
Humorku, zdrówka i żeby was nic nie gryzło gdzieś tam z tyłu głowy, żebyście nie mieli zmartwień zbyt poważnych.
No z tym, z tym spokojem głowy to jest w, tak różnie.
Różnie, wiem.
Jak nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak wiele osób ma y, nerwice.
O, też kiedyś musimy chyba vloga na ten temat zrobić. Bardzo dużo ludzi ma nerwice. Niektórzy sobie nie zdają z tego sprawy, niektórzy sobie zdają sprawy, ale nie mają czasu się leczyć, myślą, że jakoś to tam będzie. Bardzo dużo, bardzo dużo, bo dzisiaj to życie jest okropnie ciężkie pod każdym względem.
Mhm. I to się odbija właśnie, jak my coś tam sobie y, zaczynamy w głowie układać, wyobrażać, y, zaczynamy mieć jakieś takie myśli dziwne, wkręcać sobie różne schorzenia, różne choroby, y, no to, to, to wtedy nasz organizm to odczuwa i to tak fest.
Mhm. No to to się pogłębia tylko wtedy. Tak. Miałem kiedyś taką ciocię w rodzinie, co miała różne sytuacje właśnie stresowe.
Na...
To wiecie, to ją tak zesypało, to w sensie zesypało, czyli dostała takich mm, mm, chrost, bom, bombli na całym ciele, że lekarze nie wiedzieli.
Mhm.
Chodziła i prywatnie, i na ubezpieczenie, nie wiedzieli. Dopiero później się z jakimś tam lekarzem, który był, okazał się według niej taki ludzki, i zwierzyła jej się z problemów ciocia i, i od razu wiedzieli, gdzie ją kierować. Bo tak to nie wiedzieli w ogóle. Ani dermatolog, ani internista, nikt nie wiedział, co jej jest.
I słuchajcie, najgorsze jest to, że mogłoby się wydawać, że coś się nam dzieje, bo nagle nam zaczyna serce walić, czujemy niepokój, lęk i tak dalej.
Mhm.
I bardzo często <clears throat> to jest właśnie sprawa nerwicowa, nie?
Tak, bardzo. Z nerwów są przeróżne, przeróżne, wy na pewno o tym wiecie, my tylko wam, tak, przypominamy choroby.
Choroby. No bo wiadomo, że, że y, takie, y, załóżmy, jakaś arytmia serca nie jest obojętna dla naszego organizmu, nie?
No nie, nie, nie.
Co z tego, że na przykład, y, y, bo też nie chcemy na przykład brać leków na takie schorzenia, nie? Bo wiemy, że to jest na tle nerwicowym, nic nam się tak naprawdę nie dzieje, ale to jest sprawa właśnie związana z naszym y, układem nerwowym.
No nie. Mhm.
Y, nie bierzemy na to leków, a tak naprawdę choroba się pogłębia przez to, że tak.
Tak. Pogłębia się, tak.
I, i, i w takim wypadku, no co, powinniśmy chodzić na jakieś terapie, nie?
Pogłębia się, coraz gorzej jest.
Żeby uspokoić swój umysł.
A, a później mamy problemy z czymś innym znowu, z organizmem, z jakimiś na przykład, jak jest częsty stan zapalny, tak jak ja miałem przy, przy, mam przy R Z S-ie, na przykład no, mogą, możesz mieć problemy z jelitami, nie?
Mm. Mhm.
Mimo że ta choroba akurat, a jelit nie atakuje, ale, ale możesz mieć. Tak samo tutaj, powikłania po takim stresie mogą być przeróżne. Także dlatego wam zawsze życzę pogody ducha i takiego spokoju wewnętrznego, żeby, żeby, żeby was coś takiego nie spotkało.
Tak, no, że, życzymy Wam tego tak szczerze od serca, bo sami wiemy po sobie, że też mamy mnóstwo problemów na głowie, zmartwień i, i to się na naszym zdrowiu odbija.
Tak, różnych znaków zapytania, nieraz się martwimy. Tak, pewno, że tak, pewno, że tak.
I wiele jest takich osób, wiemy o tym.
Bo, bo każdy ma jakieś zmartwienia, jakieś problemy rodzinne, nie?
Każdy, każdy. To nie, nie chodzi już tak, niektórzy myślą, że upatrują szczęścia, że będą zamożni, że nie wiem, zajmą wysokie stanowisko w sprawach służbowych, będą lepiej zarabiać, będą szczęśliwi. No nie do końca tak jest, nie do końca.
Nie, nie, to jest często taki, zakładają taką maskę, pod tą maską jednak jest bardzo duże, y, duży smutek w oczach, jest zmartwienie, jest niepokój właśnie i, i bardzo często też y, ostatnimi czasy właśnie y, spotkałam się z takimi osobami, które y, pracują na wysokich stanowiskach, są wykształcone, y, na co dzień gdzieś tam w biurze pracują, a tak naprawdę mają ogromne problemy z umysłem, żeby ten umysł opanować, bo no właśnie to te różne, różne powody przytłaczają i dzieje się potem, jak się dzieje.
Tak, maska na twarzy. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Z różnych powodów. Ja kiedyś mówiłem już dawno też na vlogu, znałem taką osobę, kobietę, no kobietę, no bo to już nie była dziewczyna, tylko kobieta dorosła, która była na tyle zamożna, że mi raz powiedziała, że mówi: Tomek, gdybym ja chciała, mówi, zaszaleć, iść po prostu mam taki kaprys i wydać sto tysięcy złotych w jeden wieczór w kasynie, to bym tego w ogóle nie odczuła, nie pogorszyłby mi się stan y, stopy życiowej. Mówi, ale co z tego, że mam, jak przychodzę do pustego domu? Wiesz, no, do, do czego zmierzam, że nie upatrujcie w tym, że jak będzie ktoś zamożny i będzie mu się dobrze powodzić, to będzie szczęśliwy.
Mhm.
Niekoniecznie. Bo to w życiu się, wiecie, różnie układa. I faktycznie pieniądze dla tej osoby akurat szczęścia nie, nie przyniosły.
Mhm. I tak bywa bardzo często.
No.
Z tyłu budka suflera.
O, no nic nie boli tak jak życie, to jest ta płyta właśnie, chyba nas nat, nat, natchnęła Budka Suflera na ten temat, ale znałem taką osobę.
Akurat.
No. Nie mogę powiedzieć, bo, bo ma dużo sklepów y, pewnych w Krakowie. No, przez takiego kolegę poznałem tą osobę. A, to tak to się żyje. I wyszedł na takiego głupka wtedy. No, miałem wtedy, ja wiem, że no ze trzydzieści lat miałem może nawet. Nie miałem trzydziestu lat. Mówię, no tak to się żyje, kurczę. No i ta osoba tak mi popatrzyła w oczy, wiesz, z takim przejęciem. I, do, o, i właśnie mi to powiedziała. Mogłaby przepieprzyć sto tysięcy w jeden wieczór. Tylko co z tego? Jak przychodzi luksus ją wita w domu, nic poza tym. Piękny Mercedes, piękny dom.
No ale to dlatego, że była samotna po prostu, tak?
Jak palec.
No ale to, to
Znaczy jak palec, palec ma inne palce.
ciężko jej było odnaleźć jakąś odpowiednią osobę, tak?
Tak, no wiesz, bo to jest tak, tak jak nieraz kiedyś żeśmy tutaj rozmawiali. Na przykład jak jest, jak zarzucali, że pan Tomasz Kammel nie ma nikogo, a opływa w luksusy. Mieć znowu duże pieniądze to też jest ciężko żyć, bo no wyobraź sobie, że goni za tobą jakiś przystojny facet, ale on wie o tym, że ty masz na przykład, no masz sieć sklepów Kruk, nie?
Mhm. Mhm.
W całej Polsce. Jesteś tak bogata.
Mhm.
Same sklepy złotnicze. No i, i jak byś żyła z przeświadczeniem, że każdy kocha twój portfel, a nie ciebie, nie? Chce sobie... Wiesz, ile ludzi jest takich? Mnóstwo. Tak jak mówili, że właśnie pan Tomasz Kammel nie ma nikogo. No nie ma nikogo, jego prywatna sprawa, nie? No ale jak ma duże pieniądze, to to nie jest tak łatwo, wiesz, powie, uwierzyć komuś, że ktoś cię naprawdę kocha, nie? Po paru, po paru miesiącach, po paru latach okaże się, że kocha twój portfel, a nie ciebie.
No tak, zgadza się.
Bo to wyjdzie w końcu, nie?
Mhm.
No ale każdy się boi. Także niektórzy ludzie to błędnie rozpatrują, że będą szczęśliwi, jak będą mieli pieniądze, będą podróżować. No nie do końca tak to jest. Nie do końca. Duże pieniądze to duże problemy, uważam. To w życiu powinna być taka równowaga, żeby w miarę godnie żyć, przynajmniej ja to tak uważam, w miarę godnie żyć, żeby nie, nie na granicy nędzy, ale też nie na granicy takiego bogactwa, bo jest później ciężko. Są, są przeróżne, wiesz, w małych miejscowościach ktoś jest zamożny, rozkręca interes, to się wyprowadza, żeby był anonimowy. A kiedyś mówili ci przedstawiciel Totolotka, nie? Mówił, że jak w małych miejscowościach ktoś wygra, wiesz, takich dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy, to mówił, że dobrze robią ci ludzie, że się wyprowadzają, bo, bo ludzie po jakimś czasie by im żyć nie dali. A po drugie niebezpieczeństwo, nie? No nigdy nie wiesz, kto wyszedł akurat z więzienia, nie? Dostaniesz telefon, dziecka nie ma w szkole, dostajesz telefon, albo płacisz, albo nie.
No nie, ale to wiesz, no ale co z tego, że przeprowadzam się do, do, do innego miasta, czy do innej...
Także to jest takie... A większa anonimowość. Nikt nie wie o tobie. Wyprowadzasz się na strzeżone osiedle i nikt nie wie, kto ty jesteś. Nowy przychodzi...
No ale, ale na przykład widać po tobie, że, że masz pieniądze, bo masz fajny samochód, y, bo masz fajnie urządzone mieszkanie.
No, ale nikt nie wie, ile masz, nie? Samochód sobie możesz mieć z wypożyczalni albo, albo na raty z leasingu.
No kogo stać na, na samochód z wypożyczalni? To chyba drogi interes, wydaje mi się.
No. Ale wiesz, chodzi o taką anonimowość, że nie tak jak u nas na przykład byłabyś nagle zamożną osobą, no to wszyscy by wiedzieli, nie?
No. To znaczy, ale wiesz, w Lipnie okolicach są osoby takie zamożne i każdy o tym wie, że te osoby są takie... No nie wiem, no tutaj moglibyśmy dyskutować, myślę, więcej na ten temat.
Kwestia, no tak, ale, ale najwięcej ludzi się jednak wyprowadza.
No nie wiem, bo akurat ja nie, nie spotkałam się z czymś takim. Ktoś po prostu ma pieniądze, tutaj osiadł, tutaj mają mieszkania, wille, samochody.
No. Ja, ja bym, ja bym chyba, o Jezu, ja bym chyba nie chciał za bardzo.
Co byś nie chciał być taki zamożny?
No, taki zamożny i jeszcze, żeby wszyscy o tym wiedzieli. Nie chciałbym, powiem ci.
Ale tak jak mówię, to tego, tego się nie da nie zauważyć, wydaje mi się. Naprawdę ktoś musiałby żyć tak, ym, chować te pieniądze w skarpetę i nie...
Tak jak... Ale wiesz, chodzi o taką zawiść ludzką.
Bo na przykład też taki program jest na YouTube dalej. Taki pan w, w latach dziewięćdziesiątych mieszkał w miejscowości dwadzieścia pięć tysięcy ludzi.
Mhm.
Wygrał kilka milionów. Jego marzeniem było otworzyć stadninę koni.
Mhm.
Otworzył sobie tą stadninę koni, ale ludzie im nie dali żyć. Każdy przychodził, a pan wygrał, pan jest taki bogaty, my wiemy o tym, mówi, widzimy, jaki pan jest bogaty, a moja córka, a ta zbiera na leczenie, a tamten zbiera na leczenie, a nie dasz, no to obrobię ci dupę. A nie zrobisz tego, nie pożyczysz, no, no, także, no to jest ciężkie.
No akurat tym bym się nie przejmowała, że ktoś mi dupę obrobi, bo mi i tak obrabiają, każdemu z nas. <clears throat> Ale no, ale posłuchaj, no są lekarze na przykład.
No,
No to mm, człowiek, który pracuje, który zarabia, ma kupę kasy yy, i mm, też ma stadninę koni.
no.
No to myślę, że, że to akurat tutaj to jest taka kwestia.
No kwestia przemówienia osobistego takiego, ale ja bym się trochę bał. Bałbym się.
Nie no, wiesz, też mają jakieś tam ym, u siebie zabezpieczenia, jakieś kamery, alarmy i tak dalej.
A to na pewno, na pewno, to nie jest tak, no, no ale dzisiaj jest nie, niepewny. No ja bym się trochę bał, ale tak jak mówimy o tych pieniądzach, no to to do końca nie jest tak, jak niektórzy ludzie myślą, że to da, da szczęście ludziom.
Mhm.
No. Ale ze statystyk, statystyk wynika, że jednak ludzie opuszczają to miejsce swoje.
Mhm. No nie wiem, nie wiem, bo nigdy nie widziałam, nie spotkałam się, w każdym razie. Yy,
Ja tylko mówię to, co widziałem na wywiadach.
mhm,
Ludzie się jednak wyprowadzali.
mhm. No to nie wiem, być może, być może tak jest, ale przecież w każdej miejscowości, w każdym mieście są ludzie bardzo biedni, są mega bogaci i, i tutaj no, no co, ma, ma pieniądze, bo, bo dużo zarabia, no to co ma, co ma zrobić?
No, są, są, są. Przepaść jest taka widoczna na co dzień. No.
No chyba korzysta z tego, nie?
No. No.
No a to, że ktoś tam będzie y, mm, chodził, błagał o, o pomoc, y, spójrz na Filipa Chajzera. Co, co się y, ludzie wykorzystują to, że
O. Wiecie co, no, my to po prostu, nie, może nie murem za nim jesteśmy, ale go rozumiemy i, i on jest najlepszym tego przykładem, nie?
no nie, no.
Kurczę, jak, jak ludzie potrafią w Polsce zazdrościć.
Także od tego się nie da uciec po prostu, uważam, że nawet jeżeli ktoś się wyprowadzi, to się od tego nie da uciec, bo prędzej czy później e, ludzie to odkryją, zobaczą i będą wtedy właśnie tak jak mówisz, atakować, że pomóż, bo ja nie mam, bo córka biedna, bo coś tam.
No. To my tu... No. Tak. A później...
No ale no trudno, no.
No.
To, że mam, to nie znaczy, że muszę wszystkim dookoła rozdawać, no nie?
Wszystkim rozdawać, tak, oczywiście.
Mam, bo, bo na to zapracowałam i ym, no i trudno.
Ja, dlatego ja nigdy nikomu nic nie zazdrościłem i żyję spokojnie.
Jeżeli, pomagałabym, gdybym faktycznie wiedziała, że, że ta pomoc jest potrzebna, ale nie tak, że na prawo i lewo, że ojejku, ten, ten powiedział, to już, nie?
Tak. Tak. Temu pomogłaś, to, to teraz mnie pomóż, ja też przyjdę.
Tak, tak, no nie, tak to nie.
To, to by było tego mnóstwo. Tam też taki facet opowiadał, że gdzieś się wydało, że ma duże pieniądze. Właśnie też i w Totka wygrał, to mnóstwo firm do niego przychodziło, nie wiadomo skąd. On nie mógł się opędzić, zmieniał numery telefonów i tak dalej, bo ciągle były, no nie mógł się opędzić, każdy by chciał, nie?
Mhm, mhm.
No i też się obawiał o swoją rodzinę, że ktoś może porwać dla haraczu, dla to, dla tamto.
No także, wiecie, kochani, to tak wygląda. A dużo ludzi właśnie tak myśli, że, że kurczę, a ten się dorobił, to na pewno ukradł, to na pewno złodziej, bo ma, a skąd? A my tu mówimy tylko, kochanie, o, o bardzo dużych pieniądzach. Czy prywatny interes, czy wygrana na loterii, ale zazdrość jest nawet na poziomie naszego malutkiego kanaliku.
No tak, bo to się od tego zaczyna.
Zazdrość jest, że, że, że nam się układa, że my jesteśmy razem. Przecież pisali o nas, że, że ja to jestem taka świnia, że, że dwa, trzy miesiące i do widzenia, bye bye Danusia, nie?
Mhm.
No a tu już trzeci, trzeci rok nam leci.
No właśnie, Tomek. Zaraz, zaraz, Tomek. Skoro znałeś taką panią zamożną, to dlaczego właśnie do niej nie poszedłeś, nie?
No, <laughs> no,
<laughs> To jest dopiero zagadka.
no, no, znaczy no znałem, przez takiego kolegę poznałem, bo to była jego koleżanka, no i o, o, zaczęli gadać.
Przecież ona była... Mhm, mhm. No ale to widzisz, była samotna.
No, no właśnie.
<laughs> No, za Dorotą będziesz zaraz ganiał, bo ma samochód.
O, właśnie, tak. No. A, to z Dorotą, tak, i męża, tak pisali fajnie.
Tak, tak, no.
I widzicie, do czego my zmierzamy. Nie opowiadamy ciągle tego samego, żeby nie było, tylko chcemy ten temat wyjaśnić, rozjaśnić, ukazać ludziom, którzy nam, nas oglądają, że tu nie chodzi o duże pieniądze. Ludzie są po prostu, niektórzy zazdrośni o wszystko. Nieważne, że, że masz garbatego o kulach czy jakiegoś tam innego, ale ktoś ci może zazdrościć, że masz w ogóle, nie?
Mhm.
No. Że, że, że jesteś szczęśliwy, no, no tak, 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 tak.
Że jesteś szczęśliwy, że się uśmiechasz, że, że nie wiem, nie chodzisz i nie, nie płaczesz na tych vlogach, ojejku, jaki ja jestem biedny, poszkodowany.
Tak, bo to, tak, dramy by się sprzedawały, tak.
No.
Dramy by się sprzedawały, abyśmy płakali, użalali się nad sobą, jak nam to w życiu ciężko i jak nam jest źle, a ym, poza kamerami, poza komentarzami by się ludzie z ciebie śmiali, że nieudacznik życiowy, że głupek i tak dalej. Chociaż te dramy, tak jak mówię, no, oglądalność mają, no ale my nie jesteśmy z tego gatunku ludzi, co, co robimy dramy.
Tak.
Pokazujemy takie życie, jakie, jakie jest.
Tak, nikomu nie zazdrościmy, ktoś ma pieniądze, to super, niech, so-, niech sobie korzysta z tych pieniędzy.
Tak.
Też pewnie byśmy korzystali, gdybyśmy mieli.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Jeżeli ktoś ma, ktoś zapracował, czy ktoś, nie wiem, w spadek dostał, no to super.
No.
Gorzej jak ktoś kradnie, no to nie. To już wtedy...
No albo jak się dorabia na krzywdzie innych ludzi, nie?
No właśnie, no to już, y, totalnie nie.
Jest jakimś tam gangsterem i żyje z krzywdy ludzi, to to już absolutnie nie.
No.
Ale tak, żeby zazdrościć, to nie.
No.
Ale cieszę się, że ten temat żeśmy poruszyli, bo, bo to jest ważny temat.
Mhm.
Ten temat, który dzisiaj poruszyliśmy, dotyczy nas wszystkich o każdej porze dnia i nocy. Zawiść ludzka i zazdrość jest okropna. Okropna. Tu już nie chodzi o duże pieniądze.
Mhm.
O, o byle co, że ci się w życiu poszczęściło i, i też będą zazdrościć. Też będą wyczekać. O, o, siódma minuta piętnaście sekund. To mnie kiedyś rozbawiło. Odłożyłem kulę, byliśmy w jakimś sklepie, nie wiem, w Kiku czy gdzieś tutaj u nas.
Mhm. Mhm.
Ja wtedy jeszcze nie miałem prawa jazdy, no chodziliśmy, wiadomo, ja muszę wziąć wtedy kulę, nie? Ale nigdy nie twierdziłem, że bez kul to się od razu wywrócę, nie? Że jestem słaby, że mnie boli, owszem, no to przy R Z S-ie jest to normalne.
Mhm.
Ale y, tam jedna z hejterek napisała siódma minuta i dwanaście sekund, zobaczcie, oszust, oszust, kulę odłożył na bok. No jak mam nagrywać z dwoma kulami, nie? Przecież wiadomo, że się poruszam bez kul w domu i przy ogrodzie. Nie? A przecież nie będę tego cały czas powtarzał ciągle, codziennie, żeby to wszyscy nowi widzowie oglądali, nie?
No nie wiem, może...
Weszedł hejter, zobaczyła i se zaznaczyła. Jak mi się z tego chciało śmiać.
No dobra, może pani nie wiedziała, może myślała, że ja cię muszę do łazienki zanosić, Tomek.
No, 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 bo musisz tak.
<laughs> I ze schodów znosić.
I ze schodów, no, i do pociągu nie wsiądę.
<laughs> Nie wiedziała, pomyliła się, dobra.
O.
Niech jej będzie.
No, no, widulka jest tam.
No.
A tu jest sąsiada. Ale najlepsze było to, że tu jest sąsiada.
Tak.
Widzisz, jak ludzie wiedzą? Ludzie wszystko wiedzą.
I do tej pory je nagrywasz, no widzisz?
<laughs> No, będzie sprawa w sądzie.
Będzie sprawa w sądzie.
Tu jest sąsiada.
Dobrze, kochani, także temat dzisiaj taki, no, po, poważniejszy.
Poważniejszy, a nawet żeśmy nie planowali. Tak wyszło, nie?
No, wyszło jak zwykle.
Tak po prostu.
Bogaty znaczy yy, szczęśliwy?
O, właśnie taki tytuł możemy dać.
Niekoniecznie, nie?
No, taki tytuł możemy dać.
No i, i że coraz więcej osób z nerwicami, nie?
Z nerwicami jest bardzo dużo.
Znerwicowanych.
Bardzo, i to od tej nerwicy się zaczęło, również zeszliśmy na temat pieniędzy, bogactwa i tak dalej.
No. Tak. No bo to wszystko <laughs> chyba razem współgra.
Bo to się wszystko razem, tak, to jest razem nieodłączny element.
No.
Duże pieniądze, duża nerwica i dużo ludzi jest takich.
A my już kończymy, kochani, żeby już Was nie zanudzać dłużej. Miał być krótszy vlog, a wyszedł no taki, jak przeważnie wychodzą. Życzymy dobrego wieczoru. Przepraszamy, że vlog dzisiaj później. Widzimy się oczywiście jutro. Dużo zdrowia, dużo dobrego humoru.
Tak. I do zobaczenia do jutra. Jutro się będziemy widzieć z trasy.
Tak.
No.
Pa, pa.
Pa, o, tak.
Takie? No to takie. Takie krzywe, ale może być. <laughs> Pa, pa.
Cześć.